Ja, P D widzowie, ja was wyciszyłem, wy mnie nie słyszeliście w ogóle. Nie wiem, czy to słyszeliście, no ale teraz wam od razu to mówię, że mam problemy z internetem, bo akurat w mojej dzielnicy teraz jest przerwa w dostarczaniu i będzie mega słaba jakość tego live'a i nie wiem, czy nie będzie, nie zostanie zakończony. Dobra, na razie to czekajcie, z gierki wyjdę. Tak, chcę wyjść. Dobra, zaraz się widzimy, ja muszę teraz rozwiązać ten problem.
Dobra, widzowie, udało się rozwiązać no, chwilowy problem. W sensie, nie wiem, czy się uda. No. O, siema widzu. Widzę, że jest tutaj widz. Widzu, dawaj suba i lajka, bo to się opłaca. E, mega proszę, nie? A my zaraz gramy w C S a. Dobra. Bratku, graj. Już sobie damy Dead w sensie trening. I damy tą mapę. Widzowie, właśnie klikajcie sobie lajki, bo to się opłaca. W sensie nie namawiam, ale byłoby mi mega miło, bo ja trochę problemów mam na tej transmisji. No i mega by było fajnie. Ja się poświęcam. To i wy możecie, nie? Dobra. I fajna mapa mega ogólnie. O, ile, ile ludzi, ile ludzi. Aj, gość był dobry. Czekajcie, widzowie. Dobra, ziemia. S. Sorry za te dźwięki, ale sobie spuszczam roletę. Mega spoko mapa, nie? O, jak mi miło, siema. Pana też witam. A pana to nie. Bratku, sorry, ale muszę to zrobić, nie? Dobra, czekajcie, healujemy się, healujemy. Szybko, przeładuj. To też. O nie, nie! Dobra. Teraz gram jakby coś z botami, nie? Bo się rozgrzewam. Potem idę na, no, na prawdziwą gierkę już z ludźmi.
Nie, nie, ty gościuwo. S? O nie, o nie, gość mi będzie chciał dać kryta. Dobra, szybko. I ucieczka. Dobra, teraz healujemy. Czekajcie, dobra, ja zaraz muszę sobie odpalić podgląd. Jakby będę miał na lapku odpaloną transmisję i na telewizorze. Bo na telewizorze jestem zalogowany na inne konto i będę widział, jak wy to widzicie jakby z innego konta. A na laptopie z tego mojego i będę wam na przykład pisał komentarze. Dobra. Jest. Nie, w ogóle dajcie znać, widzowie, jak, jak ogarniacie C S a, czy są w nim emotki. Bo fajnie by było <laughs> tańczyć jakieś emotki, jakbym, jakbym robił tych ludzi. No, albo boty, nie? No to spoko by było. Śmieszne to by było, gość by się tak pewnie wkurzył. Wkurzy, wkurzał, nie? Ludzie by się wkurzali. Sorry? Sorry? No nie, ziomek, aha. Nie. Dobra, ja zaraz muszę odpalić ten podgląd. No jak się skończy ta runda, to sobie odpalę. Ale mało dzisiaj osób na live. Na razie mi się cały czas pokazuje, że jedna. Więc troszkę lipa. O nie, o nie, o nie. No i zero. O nie, trzy H P. Aj. Zero osób. Troszkę mi szkoda. No ale dobra, no. Nie, o nie, o mi, aha. No spoko, nie? O, o, moja ulubiona broń, jedna w sensie z lepszych. Według mnie. Gdzie są ludzie? O, tutaj jest gostek. O nie. Piu, piu, piu. O nie, gość mi snajper chce dać. Ile ja mu... Ja mu nic nie dałem? Jakim cudem?
Ups, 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 ups. Hej, lubię mega zabijać tych ludzi. To jest takie satysfakcjonujące. No fajnie, bo sobie można pograć, nie? Aha, gość mi z A W P strzelił. No, takich ludzi to ja nie lubię. Ups. Chodź tu, nie. Tą A W P. Nie, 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 nie. Ciebie nie lubię. I see you. Dobra. Teraz mnie nie trafi. Przeładowujemy. Gdzie on jest? Nie ma, zniknął. A, jest tu. Próbował we mnie strzelić. No cóż. I mało dzisiaj osób na live'ie. Szkoda. Przykro mi. Oj, co jest? Tutaj da się wyjść na pole na tej mapie. Yo. Ale fajnie. Dobra, healuj, healuj, healuj. Ja muszę teraz wyhealować mega. Czekajcie. O, nie, to się zrespi gostek. Nie, no jestem dead. O, jakby <laughs> na myszkę mi się miejsce skończyło, żeby obrócić, a nie, no i nie mogłem przejść. Ej, ale to nie jest aż taka zła miejscówka. Tylko wolałbym troszkę bardziej ruchliwą, ale no... Okej, nie będzie tak źle. Aha. Czekaj, w głowę muszę dać. Ale było mega dużo osób. Dobra, szybko. G. Dobra, mamy fajną broń. Jeszcze pompę, dobra, ej, nie. Mega spoko. Ale wolna. Aj. Ja nie lubię wolnej. Ho, ho. Ale ja ich robię. Nie, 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 zostaw mnie, zostaw. Czekaj, muszę cię zabić, bratku. Nie obraź się. Kurde, mało osób widzę na transmisji. Przykro mi z tego powodu. Ups.
O, czekajcie, muszę wyhealować troszkę. Bo to ogólnie daje pięćdziesiąt, tak jak już mam poniżej pięćdziesięciu albo właśnie pięćdziesiąt, to już to biorę. Tak max sto sześćdziesiąt jak mam, to wtedy to biorę. Ale mu kryta w głowę dałem. Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie? U, co to jest? Podoba mi się ta broń. O nie. W sensie nie jest najgorzej, ale mogłoby być lepiej. O nie, on z A W P. Czekaj, czekaj, stój. Dzięki. Ajajaj, wziął mnie z S G. Co to jest to S G? O, Mag dziesięć, lubię tą broń mega. Ogólnie dużo broni w C S jest fajne. Ups. <laughs> Hm. Mega lubię grać w tą gierkę, spoko jest. Jak w sensie to jest takie łatwe wygrywanie w tej grze, no to spoko jest ta gierka. Kurde, nadal nikt na live. Lipa, widzowie. Ja mam tutaj podgląd, w sensie wy też to możecie oglądać potem, bo ja to daję na publiczne i to potem sobie wbijać na mój kanał na żywo. Tam się pokazuje, nie? Koniec. No wiadomo, że tutaj pierwsze ja. No i C G M K. Jakiś bot launcher, bot live. Patrz, jaka jest różnica, to jest niemal sto, nawet sto dziesięć. Nie, czekajcie. sto dziesięć, sto dziesięć, sto dziewięć albo sto jedenaście, nie wiem. W sensie. No, w sensie jakbym mógłbym to policzyć, ale nie chcę mi się. I czekajcie, wy widzicie cały ekran? Tak mi się średnio wydaje. Ja już nie chcę, czekajcie. Już wyjść do menu. Tak. Mm, sklep. Skrzynka kilofa. To w ogóle, nie wiem, to jest taki scam. Myślałem, że skrzynka kosztuje tyle, ile tutaj pisze. Czekajcie, tylko się Steam musi załadować. Teraz wezmę, wezmę trochę mikrofon bliżej do buzi.
Myślałem, że skrzynka kosztuje tyle, ile się pokazuje tutaj w Steamie, nie? No zaraz się wam to pokażę. Czyli tam złote siedemdziesiąt ileś. Ale okazało się, że to skrzynka tyle kosztuje, nie? A klucz jeszcze trzeba do niej dokupić za dziesięć złotych. No to fajnie, fajnie. <clears throat> A ja sobie doładowałem dwadzieścia złotych i, i mam teraz tylko jedną skrzynkę. Czekajcie, pokażę wam, co mi dropo z tamtej. Ogólnie, no to nie polecam wam w C S-ie wydawać kasy. Ja tak chcę. No, dla zabawy, żeby się trochę pobawić, wydałem. Ale ogólnie to i tak to przegracie. E, no taką broń dropnąłem ogólnie. I czekajcie, ja bym teraz... Mm, czekajcie, gdzie to jest? Ta broń to, to jest dokładnie to. Ja tym mogę grać, albo to mogę sprzedać, nie? Dobra, ja tym na razie będę grał. <laughs> Nie no, widzę, szkoda, że was nie mam. Em, no więc chyba będę kończył. To już trwa i tak ten live, live szesnaście minut, więc długo. E, sorry, że tak krótko pograliśmy. No, ale no, jak widzicie. Ciężko, nie? Czekajcie, zobaczę, jak się ten sklep szybko jeszcze załaduje. To jest ogólnie najtańsza, najtańsza skrzynka dostępna. Ona kosztuje złote siedemdziesiąt pięć, jak ja patrzyłem sobie. O, załadowało się, no tam siedemdziesiąt siedem. No ale patrzcie, co z niej możemy dropnąć. Taki, no shit ogólnie, nie? No i kupujesz to, ale po klucz dokupić za kolejne dziesięć złotych. Jesteś w plecy jedenaście. Więc mega oszustwo, nie? No i to tyle, widzowie. Dzięki za oglądanie. Yo!